Zainstalujemy sobie dodatek do takiego wyświetlacza, który Wam pokazywałem już na jednym z odcinków. Tam było takie ogólne omówienie razem z pokazaniem, co dokładnie się znajduje, jak on działa na fabrycznym oprogramowaniu. Pozostaniemy przy tym fabrycznym oprogramowaniu, ale połączymy sobie go z Home Assistantem i do tego wykorzystamy ten dodatek. I tutaj uwaga, to jest jeden z kilku dodatków, które będę prezentował na kanale, więc jeżeli chcecie zobaczyć je wszystkie, no to zostawcie subskrypcję. Ten akurat jest bezpośrednio tutaj. Link Wam wrzucę w opis, więc będziecie mogli sobie go również zainstalować. Przechodzimy w tym celu do Home Assistanta. Tutaj musimy wejść w zakładkę HACS, dodać niestandardowe repozytoria, integracja, dodaj, dodaj. A, okej, z tego co widzę, to nie musimy nawet tego dodawać do niestandardowego repozytorium, ponieważ on jest tutaj już bezpośrednio, więc możemy sobie go uruchomić. Otwórzmy i kliknijmy po prostu pobierz. Tutaj mamy też całą instrukcję, w jaki sposób to zrobić. Pobieramy. Przeładowujemy Home Assistanta. Jak widzicie, trwa przeładowanie. Jeżeli, wy, jeżeli u Was by to nie zadziałało prawidłowo, to wchodzimy w narzędzia deweloperskie i z tego poziomu możemy przeładować. Czekamy chwilę, aż się połączy ponownie. Dobra, przeładowało się nam, no to wchodzimy w ustawienia, urządzenia oraz usługi. Dodaj integrację. Ona się nazywa jakoś M C P. Ok, jest jakaś konfiguracja. Ok, i według strony musimy jakiś um, A P I tutaj skopiować, token, więc zaraz go poszukam. Kod, który musimy wkleić w to miejsce, znajdziemy na stronie, tylko nie tej, tylko tutaj. Po zalogowaniu się, ja tutaj jestem zalogowany, włączamy konsola, mamy nasze urządzenie, klikamy konfiguruj rolę i tutaj na dole mamy ustawienia M C P. I tutaj mamy na samym dole pobierz punkt końcowy. Ten punkt, on tutaj nie jest cały, możemy go pokazać, ale ja tego nie będę robić, tak żebyście nie mogli tego wykorzystać. Natomiast skopiuję sobie go i wkleję bezpośrednio w Home Assistancie. Klikamy teraz przycisk zatwierdź i mamy utworzoną konfigurację dla Assist. Od teraz nasze urządzenie będzie mogło bezpośrednio sterować domem i to w języku polskim. Działa to naprawdę sprawnie, co Wam zaraz pokażę. Wyłącz światło główne.
Światło główne zostało wyłączone.
Włącz ponownie światło główne. Włącz światło główne.
Nie jestem pewna, co chcesz zrobić. Czy możesz powtórzyć?
Włącz światło główne w salonie.
Światło główne w salonie zostało włączone.
Ok, otwórz rolety do pięćdziesięciu procent.
Rolety w salonie zostały otwarte do pięćdziesięciu procent.
Zamknij rolety w salonie.
Rolety w salonie zostały zamknięte.
Jakie urządzenia jeszcze widzisz w salonie?
W salonie widzę rolety salon, teraz zamknięte, gniazdko salon choinka wyłączone, światło główne salon włączone. Jest też gniazdko tuja włączone. Chcesz coś zmienić?
Włącz światło choinka.
Nie mogę znaleźć urządzenia o nazwie choinka. Może chodzi o gniazdko salon choinka? Spróbuję je włączyć.
Ok, uruchomił to.
Włączyłam gniazdko salon choinka. Czy to o to chodziło?
Tak. A możesz to gniazdko salon choinka wyłączyć?
Chcesz, bym wyłączyła gniazdko salon choinka? Włączyłam gniazdko salon choinka. Wszystko w porządku?
Włącz je ponownie. Włącz ponownie to gniazdko w salonie.
Włączam ponownie gniazdko salon choinka. Gotowe. Gniazdko salon choinka jest ponownie włączone.
Dodatkowo pokażę Wam jeszcze teraz, jak to działa. Włącz światło główne salon.
Nie jestem pewna, o które światło dokładnie chodzi.
Światło główne salon.
Znalazłam światło główne w salonie. Włączam je teraz.
Wyłącz to światło.
Światło w salonie zostało włączone. Czy potrzebujesz jeszcze czegoś?
Ok, wyłącz teraz to światło.
Światło w salonie zostało wyłączone.
Ok, jak widzieliście, może bezpośrednio uruchamiać i wyłączać światła, podawać temperaturę, która obecnie panuje, czy ustawiać rolety na wskazane procentowe otwarcie, więc działa to naprawdę lepiej niż się nawet spodziewałem. Czasami są,
Tak, mogę pomóc w sterowaniu światłami, termostatami i roletami. Czy chcesz?
czasami są jedynie takie sytuacje odnoszące się do dokładnej nazwy. Ja tu jestem przyzwyczajony na przykład do światło główne salon, ale jeżeli sobie wejdę w edycję, to tak naprawdę się to nazywa światło główne salon. I tą nazwę salon muszę tutaj wtedy dodać, bo inaczej tego nie uruchomi. Ja Was zachęcam do przejścia do kolejnych materiałów, na pewno też będą kolejne również na ten temat. Wróćcie również do materiału, gdzie pokazywałem Wam ten model urządzenia, gdzie go można zakupić oraz jak wygląda podstawowe jego użytkowanie.